Witajcie w kolejnym odcinku, już właśnie weszły nowe Pokemony z trzeciej generacji. Mamy Delibirda i te wszystkie inne fajne rzeczy, które nam obiecali. Mamy też nowy gym, który jeszcze jest pusty i nazywa się Uniwersytet Gdański Rektorat, czyli jesteśmy przy rektoracie Uniwersytetu Gdańskiego. I ten gym na sam początek będzie niebieski. Żeby było fajnie, wrzucimy w niego Gyaradosa 100% w wersji Shiny. Gym Badge Earned, nowy tag. Tam go dokarmimy. Dlaczego nie? Nowy gym. Dobra, wystarczy. Tutaj ten ktoś się dorzucił egzekutorem. Taka jakaś taka fajna. Dobra, teraz sobie zobaczmy ogólnie. Zanim zobaczymy sobie w sklepie, zapytujemy sobie Raltsa, bo jest Ralts. Ralts na Pineappa to jest zawsze spoko sprawa. To jest zawsze spoko sprawa, bo to jest bardzo dobry Pokémon. Także jeżeli masz już dobrego Gardevoira zrobionego i złapiesz Raltsa w wersji męskiej i masz już, jeżeli chodzi o IV takiego już zrobionego na trzecią formę, to radzę zostawić, czekać aż do czwartej geny. Bo Gallade będzie, wtedy będzie Gallade, jakoś tak, wersja męska i będzie o wiele lepszy. Ale dobra. Zobaczmy, co mamy w sklepie. Mamy trzy paczki w sklepie na start, bo one się zmienią chyba 25 grudnia na trzy inne. Na pewno mamy Star Piece, mamy teraz trzy boksy. Mamy pierwszy box, który się nazywa Winter Box. W nim mamy dwa insensy, dwa inkubatory i 5 Star Piece'ów za 480 coinsów. Także cena jest spoko, tak? Bo trzeba traktować, że Star Piece to jest coś takiego jakby Lucky Egg. W tej samej cenie pewnie będzie. Potem mamy Great Boxa. Great Box to już są 4 super inkubatory, 10 Star Piece'ów i 10 Raspberry. Te Raspberry to potrzebne tak jak... Nie powiem co komu. I mamy Ultra Boxa, w którym mamy aż 25 Star Piece'ów, 10 lurów. Lury są mi w ogóle mega, mega, mega niepotrzebne. Mam ich jeszcze bardzo dużo, chyba z 40 coś. Ale jeżeli jest Star Piece, to lury pójdą ostro, bo to jednak się łączy. 8 super inkubatorów i 10 pin-upów, więc ja sobie kupię... Co? Ja sobie już kupię Ultra Boxa od razu i kupię sobie od razu Great Boxa. I od razu, zanim sprawdzę na mapę, gdzie są Delibirdy, żeby po nie pojechać, zobaczymy jakie się łapie i inne Pokemony, które weszły z trzeciej geny, to zanim sprawdzę, gdzie jedziemy teraz na mapie, to sobie wrzucę wszystkie 9 jajek do super inkubatorów, bo dlaczego nie?
Także będzie masowe klucie, mam 7 dwójek. Najgorsze jest to, że dalej nie mam żadnego baby Pokemona trzeciej geny. Mam nadzieję, że w końcu baby Pokemona złapię, czyli Azurila albo Wynata. Znaczy złapię, wykluję, bo je można wykluć. Chciałem mieć chociaż jednego z tych baby Pokemonów. Jak wyszły baby Pokemony drugiej geny, to pamiętam, że mi to jakoś o wiele, o wiele szybciej poszło. Tam zaledwie chyba 3-4 dni wykluwania jajek i były wszystkie złapane. Ostatnie jajko do inkubatora jest. Także ja sprawdzam mapę i lecimy po jakiegoś Delibirda czy coś innego nowego z trzeciej geny, co teraz weszło. I daleko nie musieliśmy jechać, zaledwie dwie czy trzy uliczki. Mamy Delibirda. A wild Delibird appeared, jakie CP 714, dobra. Żeby się złapał, damy mu złotą malinę. Zaczniemy po złotej malinie i po Ultra Ballu, jakie ma kółko. No takie prawie żółtawe. Prawie żółtawe. No jestem zdziwiony. Raz, dwa i trzy i siedzi. Także Delibird złapany. Brakuje tylko z drugiej geny wtedy Smeargla. Register to the Pokédex. Delibird jest złapany. Ciekawe, jakie ma IV. Caught my attention, także od jakiegoś złego nie zaczęliśmy. Ale z tego, co tak patrzę, Delibird maksymalne CP. Tak 1000 z haczkiem małym tylko. Śmieszne takie, zobaczcie. O, ale się nastroszył. No i on tutaj ma tam taką torbę z prezentami. Jego atak właśnie to jest prezent normalny i w tej chwili Ice Punch jeszcze. Dobra, Delibirda mamy. Ale zaraz, widzę, że mamy Sfila gdzieś niedaleko. Gdzie ten Sfil jest? O Jezu, daleko. Sfil nie jest taki ważny, żeby go teraz łapać. Gdzie on był? Tutaj. Nie jest taki ważny, żeby go teraz łapać, także ja sprawdzam mapę i lecimy po kolejne poksy. O, po kolejne nowe poksy z trzeciej geny. Mamy kolejnego nowego poka trzeciej geny, to jest Snorunt, lodowy Pokémon. Się trzęsie, że mu zimno. CP28, także łapiemy go na Pineapie, bo on ma ewolkę. I tylko Great Ball, bo małe CP. Ma małe CP, już tam wiemy, że w ogóle patrząc na mapę jestem w szoku, ile jest starterów z trzeciej geny. Co chwilę Treecko i Torchic. Treecko i Torchic, bo Mudkipów nie widzę, że tak skakały. Ale Treecko i Torchic non stop. I chyba też tutaj jest kolejny, także sobie od razu łapiemy na Nie. Nie ma. To pomyliło mi się. Tutaj mamy Raltsa. Także znowu Ralts, no bo jest pogoda jaka jest i one się respią więcej. Raltsa, wiadomo, na Pineapple sobie złapiemy. Ogólnie wiem, że ktoś <laughs> pojechał do Parku Oliwskiego. Może zajedziemy na chwilę do Parku Oliwskiego, zobaczymy, co się dropi. Co się dropi na tych, na lurach, z ciekawości, bo już tam prawie parę ich zapałem tutaj widzę. Dobra, tego to mi się nawet nie chce łapać, także do zobaczenia za chwilę. Dwa. Jesteśmy po fajnego poksa nowego z trzeciej geny, po Karnawę. Jest Karnawacha. To już jest taki, można powiedzieć, lekki rar. Także tu wziął sobie złotą malinę, żeby mi nie uciekł. W ogóle tych nowych gymów chyba się sporo pojawiło. Excellent Throw się pojawiło, bo byłem niedawno w jednym nowym gymie. Teraz mi kolega napisał, że w parku w Gdańsku na Zaspie jest kolejny nowy gym, a gym w parku to zajebista sprawa pod X-Ridy. Także tam też pewnie podjadę potem. Także nowy wpis do Pokédexu. Tu niestety musiałem podejść z buta, bo inaczej się nie zaparkować. Więc my wracamy do samochodu i sobie podjedziemy chyba na chwilę na lury pod trzy takie śmieszne figurki. I jednak zajechaliśmy do Parku Oliwskiego na lury, bo Adamowi chciało się pić, więc przywieźliśmy mu kolę, żeby nie było.
Dziękuję za ocalenie.
Mamy nowego poksa Barboacza, taki węgorz, taki ten, wąż rzeczny jest niebezpieczny. Go też na pineapple, bo on ma ewolkę. Zobaczymy na Great Ballu, zielone kółko. A, zmienił pozycję, ale <laughs> kurde, jakieś ma dziwne kółko, bo ten prawie w środek był po lewej stronie i tak go dotknęło. Nowy poks złapany. Także kolejny wpis do Pokédexu, dzisiaj już który? Piąty? Nie jest źle. Nie jest źle, my jeszcze albo sobie tutaj chwilę posiedzimy, albo sobie gdzieś pojedziemy, chociaż moment. Nie, tu nic nowego nie ma, tak jak widzimy Delibird, Glupin i Rosalia, także nic ciekawego, poczekamy na coś ciekawszego. Także lury skończyliśmy, bo jest niestety już po 23 i trzeba rano wstać do pracy. Nic ciekawego już nowego się nie respiło, na mapie też nic ciekawego nie widziałem. Jest Wallimer w Gdańsku Głównym, ale nie chcę mi się aż po niego jechać aż do Gdańska Głównego z Oliwy. Także jadę do domu, łapiemy sobie na Go Plusie, bo jest pełno poksów, w ogóle mega, mega dużo wyjebało starterów z trzeciej geny, zwłaszcza Torchików i Trico. Mudkipów tak nie chyba. I w ogóle częściej się respią, także jest spoko. Ja liczę na wasze jak zwykle łapki w górę, subskrypcje, dzwoneczki itp. itd. Wracam szybko do domu, żeby zrobić filmik, żeby był jak najszybciej, żeby być pierwszym. No pewnie będę pierwszym, bo pewnie jakieś inne robią sobie live'a czy coś, bo mają tego Pokestopa w domu czy innego takiego. Ale to nieważne, ja zrobię sobie szybką przejażdżkę, widzimy się w kolejnych filmikach, do zobaczenia.